No i mamy koniec sezonu. Zapraszam dzisiaj na film o przycinaniu zimowym fig i o e, zabezpieczaniu ich na zimę. E, wszystko Wam wytłumaczyłam na pierwszym filmie chyba z czerwca, jak, co robię i dlaczego, a dzisiaj będą te same tematy bardziej w praktyce. E, także po szczegóły wróćcie sobie do tamtego filmu. Tak, żeby w skrócie tylko naświetlić temat, to be, mm, figi owocują tylko na e, e, tegorocznych pędach i zeszłorocznych, na tegorocznych main crop, czyli te figi jesienne, na tegorocznych, na tegorocznych, przepraszam, figi jesienne, na zeszłorocznych jest breba. Czyli na, mm, teraz te pąki, które są na tej fidze na przyszły rok, to są tylko te figi letnie, breba inaczej. I one są tylko na tych najświeższych przyrostach, które urosły w tym roku, czyli na tych wilkach od dołu i na końcach gałęzi. Nigdzie więcej żadnych pąków na owoce na fidze nie ma na, na, hmm, na gałęziach starszych w tym momencie niż pół roku. Czy tam już troszkę więcej, bo jest jedenastego grudnia dzisiaj. I teraz tak, zacznijmy może od terminu. Termin mm, optymalny dla mnie to jest przed mrozami na dziesięć stopni. Jak widać, zima jest tutaj już w pełni, ładnie wygląda, ale nie było jeszcze takich mrozów powyżej minus dziesięciu do minus ośmiu i ja wtedy nie panikuję. Jak widać, figi sobie, nawet te takie najmniejsze patyczki, to też tutaj macie figę, tu figa, one wszystko po prostu sobie tak stoi, aż nie będzie takich dwucyfrowych mrozów. No i teraz są w prognozie takie już poważniejsze, minus piętnaście mrozy, więc postanowiłam, że to jest idealny moment, żeby je zabezpieczyć. Też chcę, żeby mi się hartowały te figi. Ok. I ca-, cały, cała praca polega na tym, że ja wycinam wszystkie dwuletnie gałęzie. Je poznajecie po tym, że one są takie rozgałęzione. To właśnie z nich były te wszystkie owoce nagrane wcześniej na filmach, z tych dwuletnich gałęzi. No i main crop był też z, z, z tych takich świeżutkich, też się zdarzało, ale generalnie one najlepiej owocowały, ale już nam posłużyły i, i teraz je wycinam, bo chcę jakby mieć te figi w miarę kompaktowe, chcę mieć ich dużo i chcę mieć łatwe do właśnie osłonięcia teraz. Więc jeżeli wytniemy wszystkie te gałęzie, które w tamtym roku były tylko takimi patyczkami, też widzieliście to na wiosnę, same takie prostych było tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem gałęzi, czyli aż trochę za dużo było zostawione.
E, I teraz robimy dokładnie to samo, co w tamtym roku. Wycinam wszystkie starsze rozgałęzione gałęzie, zostawiam tylko kilka prostych. Spróbuję tym razem nie zostawić ich tak dużo, bo im więcej ich zostawicie, tym potem te młode przyrosty na kolejny rok rosną słabsze. I ja na przykład żałuję, że jednak nie zostawiłam pięć na przykład gałęzi, bo wtedy mi by te dziki urosły mocniej. Więc, a, a im one są te wilki takie od dołu. One oczywiście, to tak mówimy dziki, ale to są normalnie takie pędy owocujące, na które mi, na których mi najbardziej zależy właśnie i które zostawię. I one muszą mieć taką grubość przynajmniej centymetra, żeby mieć gwarancję, żeby, że owocują. To już teraz można jak najbardziej sprawdzić, czy będą figi letnie na nich. E, takie jak są podwójne pączki tutaj. Nie wiem, czy widać. Nie widać. Mm, ale to macie na wszystkich moich filmach pokazywane, naprawdę kilku te pączki, więc już nie będę teraz, jest zimno, tu zoomować. Ale już teraz możecie sobie obejrzeć, że właśnie gdzie są już te pąki odróżnić. Jak jest taki podwójny pączek, to wtedy znaczy, że jeden jest na owoc. Tutaj może jeden Wam pokażę, żeby dodać na sucho. Jednak, o, to jest podwójne, widać, że są dwa pąki, więc tu będzie właśnie na tym prostym, młodym pędzie mamy takie podwójne i one mogą być od samego dołu. Natomiast na tym starym, tu na dole nie będzie już żadnych takich pąków, bo ten fragment to jest ten już zostawiony w tamtym roku, czyli ten już jest dwuletni. I tutaj na dole już nic nie będzie, tylko na tych nowych końcówkach przyrostach. Ale mimo to, że tutaj mam szansę na te owoce, to ja się już tej gałęzi pozbywam, bo ona już jest za duża i, i nie chcę trzymać tak całego drewna, chcę trzymać tylko te młode, które owocują na całej długości. Dobra. E, więc tak to wygląda. Hmm, tutaj tak samo mamy młodziutką figę. Miała małe gałązki posadzona w tamtym roku na wiosnę. Dużo mówię, nie, na jesieni, już nie wiem, dobra. <laughs> Ale jest, to jest jej przyrost teraz tutaj już w gruncie pierwszy, pierwszy sezon pełny w gruncie e, dopiero była w tym roku i ładnie tu przyrosła. E, Poza już pierwszą zimę ma za sobą, teraz będzie jej druga zima w gruncie. Mm. I wszystkie te drobne gałązki wytnę, zostawię tylko ten jeden młody przyrost. I później będziemy mówić o zabezpieczeniu, więc na razie e, e, przejdźmy do cięcia. Potrzymam ten aparacik. E, I po prostu te gałęzie, jakby nie było mnie słychać za chwilę, duże, jak najniżej u nasady wytnę po prostu te duże gałęzie. Potem zrobię selekcję tych drobnych, ale to później powiedzmy. Najpierw pierwsze co robię, wszystkie stare gałęzie wywalam.
I robię to jak najniżej. I tutaj jeszcze już mamy dużo mniej gałęzi, ale jeszcze widać, że część z nich jest dwuletnia, mimo że jest mała, tylko gdzieś została w środku zacieniona, nie urosła. Właśnie widać, że one się rozgałęziują. To, to będą też te starsze. Tutaj jest jedna i tu jest jedna. To też są dwuletnie i też są do kasacji. Oczywiście, jak w każdym cięciu, najpierw usuwam to, co zniszczone, chore, podejrzane i tak dalej. Ja to usuwam na bieżąco, więc nie mam za bardzo takiej gałęzi. Też to, co się krzyżuje i jest za gęsto, to też wtedy usuwamy, nie patrzymy w ogóle, w jakim jest wieku i tak dalej. I o każdej porze roku możecie wywalić takie chore gałęzie. Dobra. Figi też dobrze znoszą cięcie, wbrew pozorom. E, Ok, kolejny, e, co będę usuwać, to będę usuwać tutaj e, w ogóle mamy mm, też ta cała gałązka. Na razie ją zostawię. To też jest od tej figi przykopany pęd i on się ukorzenił. Po prostu jest rozmnożony e, przez odkład taki boczny, był dociśnięty, zasypany ziemią, przyciśnięty kamieniem. Już się ukorzenił i to po prostu na wiosnę sobie rozsadzę.
Na razie na tym filmie przynajmniej nie będę nic z tym robić, ale docelowo też może zrobimy to zaraz, dobra. Musimy jeszcze do tej głównej części tej figi. Tu na pewno usuwam drobne też gałęzie, które nie rokują, bo im gałąź jest mocniejsza, tym macie większe szanse na ładne owocki. Więc na przykład tu mam taki przyrost tegoroczny, ale został w tyle, w cieniu, nie urósł, więc go też usuwam. I teraz tak, muszę wybrać stąd pięć, najlepiej by było, najładniejszych, najsilniejszych pędów. Więc, więc zobaczmy, co tu jest ładnego. Tutaj na przykład czasem też się zdarzy, że jednoroczny się rozgałęzi, tak jak tutaj, ale to jest tegoroczny świeży pęd. Tu widać też po korze, że ona jest taka sama jak przy tych rocznych. Nie, nie, je tak, te starsze pędy, one się robią też takie szaro-niebieskie. E, e, I można też po kolorze trochę odróżnić. Ok, ten na przykład jest też za mały, został w tyle. E, jak widzicie, też już były owoce na tych od ziemi. Część tych tutaj już widzimy, te najpóźniejsze, które nie zdążyły dojrzeć. E, tutaj też mamy taką drobniutki taki pęd. Lepiej go usunąć i o, ta figa puści dużo mocniejszy, ładny, nowy na zastępstwo na wiosnę, niż żeby z tego kontynuowała po zimie wzrost. Dużo lepiej będzie. Ok, tu jest jeszcze, ten jest taki cienki, mały. Dobra, i teraz w kolejnej selekcji można też sobie wybrać, żeby one gdzieś były w dobrym kształcie. I też, no, pierwsze kryterium to jest najgrubsze, najsilniejsze, żeby były te pędy. To ja zostawię sobie, na pewno ten już odpada, jest jeszcze cienki, za cienki. I teraz pięć. To jest zawsze trudny temat. Dobra. Żeby tych maluchów nie było za dużo, bo o, każdy z tych pędów mocno urośnie w przyszłym roku, więc mm, mamy ich sześć. Czy jeszcze coś tu usunąć? Może wywalę jeszcze tego, czyli tutaj on odorastał od tej gałęzi dwuletniej, więc ja jak najkrócej zawsze sobie próbuję ciąć, więc utnę go razem z całym tą nasadą tego pędu.
który ucięliśmy wcześniej. Dobra. Mamy pięć, w tym jeden troszkę lekko podwójny. Idealna liczba, łatwa do e, teraz do prze-, przezimowania. Te pędy też są bardzo elastyczne, więc my sobie nagniemy je zaraz na ziemi. Zajmę się już od razu tą figą. Tu też na pewno drobne gałęzie sobie usunę. Od razu, żeby pobudzić ją do mocnego wzrostu w przyszłym sezonie. Tniemy jak najkrócej, tak na tak zwaną obrączkę. Ten pęd wytnę całkiem. A tu już możemy się doczekać jakichś pierwszych owocków, jak odetniemy nawet tą figę. Więc w takiej formie można zostawić. Można zostawić jej w sumie tylko jeden najmocniejszy pęd. Ja tak zrobię, bo mi nie zależy bardzo na tych owocach, a bardziej na tym, żeby był mocny, duży przyrost. Ok, tu mamy jeden, tu mamy pięć. I teraz figa jest gotowa do, e, do zabezpieczenia na zimę. Teraz ja robię to tak, że mam takie sobie stare e, śledzie od namiotu, że wam to pokazywałam na tym pierwszym filmie z czerwca. I po prostu będę dociskała do ziemi e, te pędy. Tutaj ja robię tak, że mam te figi mniej więcej w rzędzie, wzdłuż posadzone, więc je do siebie e, tak naginam w swoją, e, w swoją stronę, do siebie. Także tutaj jest, e, tutaj jest jedna figa, jest tutaj. Drugą figę mamy tu, więc ja to będę rozdzielę na dwie strony. Jedną nagnę do tej, drugą do tej, zasypię je razem i wtedy tutaj zakopczykuję, po prostu taki wał zrobię, jeden rząd tej kory i będę miała tak hurtowo je zasypane. Dobra, no to robimy to. Tutaj nie bójcie się, że złamiecie. Figi są, mam jakieś kamienie. Kamienie są bardzo fajne i latem, bo w nocy trzymają ciepło, i zimą, bo też przy tych nocnych spadkach to też jednak trzymają to ciepło z dnia, powiedzmy, więc zawsze stabilizują troszkę temperaturę, więc są fajnym pomysłem. Zwłaszcza jak tak jak ja nie macie przy żadnym murze tych fig, tylko w otwartym terenie. Dobra, i na drugą stronę to samo. Ja ten piękny kamień stąd przesunę. Okej.
Zwykle taki jeden śledź wystarczy na gałąź, można użyć dwóch. I razem je tak naginam, żeby był ten kopczyk, jak najmniej tego materiału zużyć. I jedziemy tutaj. Jeżeli... Ok, i już figa jest naszykowana do zasypania. Zasypać czym możemy? Korą, kompostem, ziemią, nawet liśćmi. Tak naprawdę, jeżeli robicie to tak jak ja, że zasypujecie dopiero jak jest faktycznie zimno i ja też wcześniej odsłaniam, to materiał nie ma żadnego znaczenia. Mogą być nawet liście, to i tak przy niskiej temperaturze ten, ten materiał i tak nie będzie nam gnił, ani nic się nie będzie z nim złego działo. Ja tu mam taki specjalny niby zimowe jakieś tam podłoże, ale tak naprawdę to jest taka drobna kora. Ja sobie to po prostu na wiosnę wysypię na grządki jako ściółka, ale zwykle używam co mam, i ziemię, i piach. Najfajniej właśnie jak na pierwszą warstwę użyjecie na przykład piachu, bo on jest bardzo neutralny i na pewno tam nic nie będzie się działo, gniło i tak dalej. Ale ja tak naprawdę używam wszystkiego, co mam i jeszcze jakby nie zaszkodziło tym figom. Kiedyś na przykład też bandażowałam je agrowłókniną, <laughs> żeby były takie ładne, czyste i nic nie gniło, ale teraz już w ogóle tego nie robię i one dają sobie tak radę. Więc po prostu je tak przysypuję. I to robię tak na warstwę, najlepiej było z trzydziestu centymetrów, więc tu można spokojnie dać dwa te worki. Też normalnie też nagięłabym sobie tą figę w tą stronę, więc jeszcze, żeby były pod jednym kopczykiem, więc może to od razu sobie zrobię szybko, a później sobie wytnę tą resztę, żeby już nie robić tego dwa razy. I też jak najgłębiej. O, tutaj słabo mi trzyma śledzik. Muszę użyć dwóch. O, tu się lepiej wbił. Na wszelki. I zasypujemy razem z tamtymi. I tutaj dowalę sobie jeszcze drugi worek.
I voilà. Tadam, figa zabezpieczona. Także widzicie, nie jest to dużo pracy. Taki sposób dla leni trochę opracowałam, ale jednak są zabezpieczone i są w ten sposób zabezpieczone. No to jeszcze śnieg napada, więc jest super. Nie, nie, absolutnie śniegu nie ściągajcie. Im więcej śniegu też, tym lepiej będzie dla fig. I um, także taki sposób trochę dla leni, ale to jest moim zdaniem no, bez porównania dużo lepsze zabezpieczenie niż owijania agrowłókniną i stoi, takich stojących fig luźno. Ok. Dobra, dla przykładu jeszcze bym tylko powiedziała Wam szybko, co zrobię tutaj z tymi kolejnymi figami. Młody przyrost zostanie, nagnę, zasypię. Ten już starszy, starszy, no młodziutki, ale starszy, wytnę. E, tutaj też mam jakiś młody przyrost od dołu. Może jeszcze zostawię, może też wytnę starszy, zobaczę. Tu też zostawię tylko jeden, drobnicę wytnę. Tutaj też, to jest ta figa sadzona w lutym. Także w, w tym roku w lutym była posadzona, jak widzicie, przeżyła to. Też tam chyba już opowiadałam o tym, przynajmniej niektórym. I tam te drobne rzeczy sobie wytnę. Tu mamy peretę, która przepięknie się w tym roku spisywała. Mieliśmy mnóstwo fig letnich i figi jesienne też. E, wszystkie zdążyły zaowocować. No super, naprawdę się sprawdziła. I tutaj to, co jakby żałuję trochę, to, że zostawiałam jej za dużo pędów, jednak ona, znaczy może nie za dużo. W tym wypadku jakby co, co jest moim problemem, że te przyrosty tegoroczne są dość małe. I one są małe akurat może w tym wypadku nie dlatego, że za dużo było tych pędów, tak jak tam, tylko one były zacienione. Nie była to, to taka otwarta struktura, tylko tu były bardzo duże liście, duże przyrosty i przyrosty ma piękne, ale na tych dwuletnich pędach, które ja chcę usunąć. I jak wiem, i tutaj będą owoce, tak, na nowym tylko przyroście na tym odcinku. Więc ja nie będę trzymać metra kija, żeby mieć tyle tych owoców, tylko liczę jednak, na, że na tych przyrostach jakieś owocki będą. Tutaj widzę coś, jakieś podwójne pąki się zdarzają, ale przez to, że one są cienkie, nie spodziewam się, że powtórzy tak wielki plon, jak miała, taki ładny, jak miała w tym roku. Ale i tak nie chce mi się po prostu badyli e, takich wielkich dla właśnie tych odcinków na szczycie, które będą owocować, zakrywać i, e, i po prostu też tak zrobię, że ją wytnę wszystkie te dwuletnie starsze gałęzie i zostawię tylko właśnie kilka tych młodych u dołu.
Ok, tylko w tym roku przypilnuję może, żeby bardziej te nowe miały światło i ich nie zacieniały. I tutaj mamy Ronde Bordeaux, którą też widzieliście. Wydaje mi się, jak powinnam wrzucić jakiś film z opóźnieniem, przepraszam, ale w końcu go chyba wrzuciłam. <laughs> Z Ronde Bordeaux, z figi, która przepięknie też owocowała, miała jesienne figi jako pierwsza. I tutaj też bezlitośnie całą tą gałąź, która najładniej owocowała, którą widzieliście, wytnę i zostawię tylko sobie najsilniejszy jeden mocny przyrost, bo to jest jeszcze młoda roślina, jeden przyrost jej wystarczy. No, także tak to wygląda. I mi się wydaje, że starczy dwadzieścia minut mam filmu. E, takiej historii, no jak ja to robię, bo wiem, że ktoś tam pytał, żeby pokazać. Więc proszę bardzo, nakręcone, pokazane. E, no, ja jestem zadowolona, więc polecam. Na razie.